Dun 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 dun. Dun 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 dun.
I dzisiaj będziemy się właśnie malować margaretką i błyskiem. Taki mój standardowy make-up. Często właśnie jak ubieram się na różowo, to tak się maluję. Biorę puchaty pędzelek z Lovely i biorę margaretkę i nakładam ją dosłownie na całą powiekę, bo to będzie e, ogólnie, ja nie jestem bogiem makijażu, uważam, że e, maluję się po prostu tak jak potrafię. O, tak mogę powiedzieć. I dzisiaj pokażę Wam po prostu mój standardowy dzienny makijaż. Nakładam margaretkę na całą powiekę. No i nakładam ten toper tak wklepując, żeby takie delikatne drobinki były. I się tak fajnie błyszczało. I tak się prezentuje już prawie skończony makijaż. Została mi ostatnia rzecz, czyli pomadka i zaraz się nią pomaluję. I to będzie na tyle dzisiaj. Cześć, mamy kolejny dzień i kolejna propozycja makijażu paletką missus Doncellity i będzie to połączenie Nala i Ideału, a czasami jeszcze dodaję delikatnie margaretki. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. I y, makijaż jest matowy, delikatny, bo y, idę dzisiaj na zajęcia, więc bierzemy troszeczkę Nala i Nala będę dawać tutaj dokładnie w kąciku. Da, w dalszym ciągu Nala, drugie oko. On jest bardzo intensywny jak na żółty kolor i fajnie się rozprowadza. Bo można go i wklepywać, i jakby ciągnąć dalej. Ok, mamy w Nala, więc teraz weźmiemy odcień Ideał, czyli ten taki brązowy. Ideał daje na środek powieki aż do samego załamania. Tak to wygląda. I ogólnie czasami już, już tak to był dla mnie skończony makijaż, ale jeszcze pokażę Wam drugą wersję, którą robiłam też. Czasami po prostu już wychodziłam, robiłam rzęsy i wychodziłam na dwór z tym makijażem na oczach, ale czasami też nakładałam sam ideał i samą margaretkę lub do tego dodamy teraz właśnie margaretkę w kąciku tak delikatnie, żeby po prostu tak jakby zróżowić troszeczkę ten makijaż, żeby tak trochę nadać mu charakteru, nie wiem jakby to nazwać, ale właśnie tak w kąciku dodawałam margaretkę, żeby po prostu było tak yy, bardziej, żeby ten makijaż wydawał się na pełniejszy, o, coś takiego. No i sobie rozcieram tą margaretkę, ona bardzo fajnie się łączy z tym ideałem i nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o przejścia pomiędzy tymi cieniami, więc dodawałam jeszcze w taki sposób i to będzie mój Dzisiejszy make-up. I tak się prezentuje skończony makijaż. Fryzura jest z ostatniego odcinka fryzury do pracy, upięte fryzury do pracy w pięć minut dwa, więc zachęcam do obejrzenia. Tak się prezentuje dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że się podoba i widzimy się jutro. I o dzisiaj kolejny dzień właśnie naszej makijażowej abstrakcji i kolejny dzień yy, makijażu. Ja już troszeczkę nałożyłam cienia, ale będę go dobudowywać, bo chciałam Wam nagrać bez głosu, ale zdecydowałam, że to jednak średnio wygląda, więc yy, cały czas nakładam alochę. Jeśli byście się zastanawiali, co to, to ten cień, który mam na powiekach, to jest aloha. Żeby ciupeńkę przyciemnić jeszcze kącik, użyję królewicza. Tylko wezmę sobie bardziej płaski pędzelek i tak delikatnie tego królewicza, bo wiem, że on jest bardzo mocny. Więc sobie tu w kąciczku tego królewicza dołożę. Znaczy w załamaniu, kąciczku, załamaniu, żeby po prostu było troszeczkę ciemniej tutaj. Ok, no i żeby było jeszcze, wiecie, lepiej, biorę płaski pędzelek lub palec. Zaraz zobaczymy, czy będzie się lepiej nakładało. I użyjemy w końcu turbopigmentu ametystu. Więc nakładam ametyst na płaski pędzelek, ale wydaje mi się, że łatwiej będzie mi się nakładało ten ametyst, ym, jak to się nazywa? Palcem, ale no zobaczymy. No i nakładam na powiekę. Brokacik. Nie, z, z palcem. Palcem będzie lepiej. No to nakładam. Widzicie to? Sztos. Ok, i żeby przełamać troszeczkę ten fiolet, e, oczywiście tutaj tak delikatnie rozmyję, tutaj rozmyję, ale żeby przełamać te fiolety, bo widzicie, jest ich całkiem sporo, dołożę żółtego. I ten żółty to będzie Nala, czyli Alan. Pozdrawiam Alana, bardzo, bardzo, w ogóle msdoncellita sztos kobita, ale mi się zrymowało. No i tutaj dam właśnie Nalę sobie, żeby trochę przełamać to. W ogóle, w ogóle świetne jest to, że te cienie tak fajnie współgrają ze sobą, że one chcą się łączyć. Nałożyłam nalę i nic się nie stało, wiecie o co chodzi, że nic mi cień nie wypadł, więc zaraz to, co mi się osypało tutaj, poprawię, wytuszuję rzęsy i pokażę Wam cały make-up. I tak się prezentuje dzisiejszy skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzisiaj troszeczkę turbopigmentów, troszeczkę więcej kolorków. Nie jestem profesjonalistką w tym, co robię, także staram się jakoś dobierać te kolory, żeby było fajnie. No i tak się prezentuje skończony makijaż. Mam nadzieję, że się podoba.
No hejka, witam Was. Dzisiaj kolejny dzień malowania paletą missus Doncellity. Już widzicie, jaka jest <laughs> wymęczona. Jeszcze wczoraj pożyczałam ją koleżankom, także one też bardzo im się spodobała. Więc dzisiaj, tak wczoraj właśnie, yy, ogólnie nie miałam za bardzo pomysłu, bo już wykorzystałam wszystkie cienie, tak prawie wszystkie z tej palety, jak robiliśmy te make-upy. I Nala, i Ideał, Królewicz, Aloha, Margaretka, Ametyst, Błysk też wykorzystaliśmy. Zostało nam Apollo i Omk Omk. Tak więc dzisiaj użyjemy Omk Omk i Ideału i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ogólnie ja planuję te make-upy, ale potem wiecie, tak jakby to w trakcie wychodzi i jak to będzie wyglądało trochę, <laughs> więc no. Ogólnie zauważyłam, że w tej paletce wszystkie cienie e, fajnie się łączą, ale ciężko jest z Królewiczem i Alohą. Aloha, od razu mówię. O, lodówka się odpaliła. Będzie teraz mi przeszkadzać? Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. No więc nakładam y, ideał na całą powiekę. Więc wszystkie cienie się świetnie łączą, wszyściutkie, naprawdę. Oprócz, oprócz tych dwóch, jak je połączę, to zostawia, jest plama, widać plamę, więc je najlepiej osobno używać i bardzo delikatnie wklepując, nie rozcierając, bo wtedy też się zrobią plamy, bo wiem, że ciężko jest tak naprawdę stworzyć fioletowe cienie i tutaj właśnie jest z tym problem, bo mi zrobiły takie delikatne plamki w poprzednim makijażu, ale wrzuciłam Wam przebitkę po paru godzinach w ciągu dnia, to one jakoś tak fajnie same się roztarły, <laughs> tak mogę powiedzieć. Teraz biorę omk omk, ale chyba nie na pędzelek, tylko na palca. Więc a, ciężko tak na stojąco. Dobra, biorę omk omk i tutaj mega delikatnie dotykam go, bo jak wsadzę mocniej palucha, to rozsypie się ten cień. Niestety tak to wygląda. No ale no to jest turbo pigment, więc w sumie nie ma co się dziwić, jest mięciutki. Dobra, dobrze widzicie? Widzicie. No i nakładam sobie omk omk na całą powiekę. O, chyba zaraz jeszcze wezmę w rogu, dam margaretkę, bo brakuje mi takiego czegoś w kąciku, żeby jeszcze, wiecie, tak podkreślić ten makijaż, ale już fajnie wygląda, podoba mi się. Żeby troszeczkę dodać charakteru temu makijażowi, wezmę margaretkę. To jest taki delikatny, różowawy i dam ją w kąciczka. Ostatnia rzecz, biorę błysk i dam go w ten kącik oka. Chociaż można też dać ten rozświetlacz missus Doncellity, jak widzicie, mam go już na policzkach. Mega się błyszczy, ale tym razem chcę spróbować coś innego, więc dam troszeczkę tego błysku. To jest taki toper, to są same takie małe drobinki złota, można powiedzieć. No i powiem Wam, że całkiem fajny, półdzienny makijaż nam wyszedł. Tak się prezentuje skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba.
Razem z Turbo Highlight. No, też mi się podoba właśnie. Fajny pomysł. Wczoraj taką inspirację od koleżanek dostałam. Dobra, lecimy do jutra. Hej, jak widzicie, przeniosłam się troszeczkę w czasie. Ehm, tak wtedy nagrywałam w czerwcu, teraz jesteśmy już w sierpniu, ale trzeba zrobić podsumowanko tych produktów, bo e, chyba tego podsumowania to finalnie nie nagrałam, e, więc nagram. Nagrałam Wam trzy makijaże, pamiętam, w akademiku, bo jeszcze przy montażu zobaczę, czy to były trzy. E, no i tutaj, jak widzicie, mam na policzku Turbo Highlight, Highlight na... Nie mam palety na sobie akurat cieni, ale chciałabym podsumować tę paletę, bo jak widzicie, patrzcie, jaka ona jest wymęczona <laughs> przez te testowanie. I chciałabym też yy, zakończyć ten odcinek, dlatego nie nagrałam zakończenia, bo myślałam, że nagram jeszcze więcej makijaży, ale jakoś tak wyszło, że te trzy. I zrobimy teraz swatch party. Dobra, jeśli chodzi o tę paletę, to powiem Wam, że e, oglądałam jakieś inne odcinki, jakby innych youtuberów, które testowały również tę paletę, no to mówiły, że nie jest tak solidnie zrobiona jak niektóre palety z Glam Shopu. Mam na myśli, że tu widać widoczne jakieś magnesy, jak widzicie, że tutaj też magnesy, że to pudełko nie jest tak e, ładnie zrobione, nie wiem, że te rogi nie są takie śliczne, nie wiem. Ja to nie mam żadnej palety z Glam Shopu, żeby to porównać, ale zaznaczam, że niektóre youtuberki tak mówiły, chociaż ja to zazwyczaj nie zwracam aż tak bardzo uwagi na wykonanie palety. Jak dla mnie opakowania bardzo mi się podobają. Jak pierwszy raz zobaczyłam tą paletę, to od razu mi się Turbo Highlightu spodobało opakowanie, jest prześliczne. Podobają mi się te takie dedykacje od Marty, na przykład jesteś piękna, pamiętaj o tym, Marta. A tutaj jest na przykład, mam nadzieję, że otwierając tę paletę masz w głowie, uuu, podoba mi się. I to jest taki typowy tekst Marty, który, no ja jestem jej widzką, więc oglądam, więc wiem, że ona tak często mówi. Więc bardzo też mi się podobają nazwy tych cieni, ponieważ y, Nala, czyli Alan, chłopak Marty od tyłu, albo Aloha związane z podróżami, Królewicz, Margaretka związane z psami i też z kwiatami, które często Marta ma na odcinku, czy Omk Omk, to zawsze to, co Marta mówi, jak jest coś takiego, wiecie, testując fajnego. No nie wiem, no to są takie te cienie, które te nazwy takie spersonalizowane, czy to Aloha skierowane w stronę widzów, bardzo mi się podoba. Ja jakbym tworzyła kiedyś coś swojego, chociaż no nie myślę o takich rzeczach teraz, to też bym chciała zrobić takie spersonalizowane No, bardzo uderzyło to w moje serduszko. Naprawdę ja jestem taką wrażliwą osobą i na przykład dla mnie to jest okej. Co jest e, super. Jak widzicie, brudna. Owszem, no trochę moja wina, trochę nie. Pożyczyłam tą paletę koleżance na, w akademiku i ona, robiąc swatcha, tak wcisnęła mocno palec w ten cień, że on mi się rozsypał. Jeśli kupujecie tą paletę, ten cień jest bardzo, bardzo delikatny. On jest taki jak normalnie piaseczek delikatny. Więc jak palucha wciśniecie, to od razu Wam się rozsypie. No i nie ja to zrobiłam, niestety więcej nie pożyczę nikomu tej palety, naprawdę, bo później widzicie, z jakim skutkiem to się kończy. No i co, zacznijmy swatch party, nie? E, Okej, zacznijmy od cienia Błysk. To jest właściwie taki topper i to są takie jakby same e, drobinki, to są takie same drobinki e, złota, tak mogę to nazwać. I już pokazuję Wam na dłoni. Na dłoni będzie wyglądało to tak. To są takie same drobinki i ja ten cień albo dawałam do kącika oka, czyli tutaj, albo na przykład nakładam na całą powiekę już na jakiś kolor cienia, tak jak Wam pokazywałam właśnie, właściwie co ja mówię, przecież Wy to widzicie, widzieliście wcześniej. <laughs> Dobra, przejdźmy do cienia Apollo. Jest przepiękny, taki satelitarny mi się kojarzy. To jest yy, turbopigment i on wygląda tak, przepięknie się błyszczy. Bardzo mi się podoba ten cień i już Wam pokazuję, jak wygląda na swatchu. Tak wygląda. Bardzo fajny na e, takie sylwestrowe makijaże mi się kojarzy, takie wiecie, z, no z takim nutką e, błysku. Ale powiem Wam, co ja w tej palecie najbardziej lubię. To właśnie chyba nie błyski, a maty. Te niektóre maty są tak piękne, na przykład Nala, Nala, czyli Alan, to jest taki żółty, czy właśnie Margaretka. No Margaretka to jest tak piękny odcień. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. E, już swatchuję. Najpierw Nala. No maty są przepiękne i są bardzo intensywne i to mi się bardzo podoba w tej palecie. Zobaczcie, bo ja czasami to nie umiem się malować tymi turbopigmentami, mam takie wrażenie, bo, bo jak maluję się tym turbopigmentem, to potem na przykład mi się to osypuje na oczy, ja tak delikatnie to staram się wklepywać. No często mam problemy, więc raczej wolałam się malować matami, ale dwa maty, których tak średnio używałam, właśnie jest to ten Królewicz i Aloha. Bardzo mi się podobają te kolory, ale bardzo ciężko ten, tego Królewicza czy tą Alohę jest y, nabudować. No niestety one się tak średnio ze sobą łączą, bo sprawdzałam to i raz musiałam po prostu cały makijaż od nowa zmywać. Więc tutaj musicie uważać z tymi cieniami, bo te fiolety się nie łączą, a są przepięknie intensywne, bardzo intensywne. No żeby wydobyć ogólnie fiolet z cienia jest bardzo ciężko.
stworzyć w ogóle fioletowy cień. Także je, no nie dziwię się, mogą się nie łączyć, ale są prześliczne, jak widzicie te kolorki. Dalej mamy Ametyst Ideał i Omk Omk. No to jeszcze druga ręka mi została, jak widzicie. No to ametyst jest też delikatny, ale jest przepiękny. Widzieliście go wcześniej, właśnie malowałam się nim. Ideał to też jeden z moich ulubionych też i nawet bazowych cieni. Ja go używałam czasami po prostu na całą powiekę i wychodziłam na miasto. Także swatching tak się prezentuje. Ideał widzicie tutaj. Uuu, widzicie. O, tak wygląda. No i ostatni to muszę bardzo delikatnie ten omk omk, bo on jest taki normalnie, to są takie same drobinki i mi się właśnie rozsypały niestety. Widzicie, dobry zwyczaj nie pożyczaj, a zwłaszcza takich palet, bo ta paleta kosztowała sto dwadzieścia złotych, więc chciałam być dobra, ale no widzicie. No i ten kolor to jest taki róż złoty. Ten kolor w sumie z tych błysków i Apollo podobają mi się najbardziej. I tak się prezentują swatche. Serdecznie Wam polecam tę paletkę. W ogóle polecam Wam cienie z Glam Shopu. Jakość mają świetną, trwałość mają świetną. E, tutaj macie zdjęcie z osiemnastki mojego brata. Całą noc mi się cienie trzymały, nic mi się nie usypało i miałam mocny makijaż, że normalnie nie wolno, ale jakbym poszła w nim spać i obudziła się na drugi dzień, to dalej bym go miała i mogłabym iść dalej w balet. Jakby co. Ale no, nie róbcie tego, nie róbcie. Dobra, no i ostatnia rzecz, która nam została, to właśnie Turbo Highlight i powiem Wam, że to jest najlepszy rozświetlacz, jaki kiedykolwiek używałam. Nie używałam rozświetlaczy wcześniej z Glam Shopu, no ale jak widzicie, mam go tutaj. Jak siedzę z Wami na wprost, to nie widzicie go aż tak bardzo, dopóki się nie obrócę. Jest piękna tafla, która się odbija. Pokazywałam go Wam wcześniej w słońcu, więc robimy jeszcze taki swatching. Jak widzicie, zaczyna mi się już denko w nim, naprawdę. Ja tak lubię ten rozświetlacz. To jest on. O, wiem, wiem, mam brudne palce, to jest on. No i jeszcze walnę Wam swatching, chociaż widzicie go na tym. I tak wygląda. Jego też mogę używać tutaj w kącikach. No i e, co więcej, co więcej mogę powiedzieć? No, e, produkty są świetne, świetnej jakości i warto. Myślę, że warto w ogóle zakupy w Glam Shopie warto. A ja jeszcze przy okazji wsparłam, nie umiem się wypowiedzieć normalnie, wsparłam swoją ulubioną youtuberkę, także warty, warty zakup był. Poza tym paletę to dostałam chyba na Dzień Kobiet od chłopaka, ale warto, warto, naprawdę. Polecam serdecznie. No to do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> Brudnymi łapkami się z Wami żegnam. Pa!